Zacznę od tego, co w pierwszej kolejności nasi klienci po zakupie serwera obliczeniowego i otrzymaniu tego serwera obliczeniowego powinni zrobić, żebyśmy mogli tutaj efektywnie zarządzać takim serwerem obliczeniowym i żeby nasi klienci byli na bieżąco, no mieli wszystko to, co potrzebne, żeby na tych serwerach obliczeniowych no, generować po prostu zysk.
Dlatego teraz pokażemy Wam troszeczkę, jak działa nasza firma od kuchni, pokażemy Wam część naszych procesów, część naszych Exceli, część automatyzacji i tak dalej. A zaczniemy od tego, jak wygląda cały proces w ogóle zostawania naszym klientem. Nie mówimy tutaj o samej sprzedaży, tylko o onboardingu, czyli właśnie rejestracji na portalu Kopalnie Krypto Klub i pierwszych krokach, które się dzieją zaraz po tym. Także Konrad, jakbyś pokazał teraz na komputerze proces.
Więc tak, tutaj na początku zaznaczmy, tak? Czyli nasz klient przelew wysyła za serwer obliczeniowy.
Tak.
My ten serwer obliczeniowy dostarczamy do trzech tygodni
Od momentu zaksięgowania wpłaty.
od momentu zaksięgowania wpłaty, ale już od momentu zaksięgowania wpłaty zaczynamy onboarding, także już pewne przygotowania się zaczynają, zanim nasz klient dostanie serwer obliczeniowy.
Dokładnie.
I zaczynamy od tego tak zwanego onboardingu, gdzie do naszego klienta wysyłamy serię takich maili na start i tutaj mamy taki rozpisany proces właśnie, jak to wygląda u nas, jak wygląda ten onboarding. No i na samym początku nasz klient dostaje pierwszego maila, gdzie otrzymuje instrukcję o tym, jak dołączyć do serwisu Kopalnie Krypto Klub i jak już dołączy do tego serwisu Kopalnie Krypto Klub, to otrzymuje znowu kolejnego maila z informacją o tym, jak założyć konto w HiveOS, żebyśmy mogli
HiveOS to jest system, który obsługuje właśnie koparkę. Dzięki temu, że każdy z naszych klientów ma swoje własne indywidualne konto, widzi na nim, jak pracuje jego koparka, a my z naszym kontem administracyjnym, dzięki podaniu nam nazwy użytkownika właśnie z konta klienta plus nadaniu nam uprawnień administratora, jesteśmy w stanie tą koparką zarządzać zdalnie, bez jakiejkolwiek ingerencji klientów, więc jest to jedyna rzecz, którą trzeba zrobić na początku, jeśli chodzi o samą obsługę koparki.